W dzisiejszym filmie Koło Fortuny będzie decydować, kto odejdzie z Kidowic na czas nieokreślony, ponieważ nie określiliśmy takiego czasu i wszyscy z nas zadecydują, na ile ta dana osoba będzie miała odejść. To jest chyba najbardziej hardkorowy odcinek, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, komu to wylosuję i żeby widzowie tutaj być, oczywiście ze mną cała ekipa Kidowic, siema. Elo, elo, witamy
Siemano!
Hej.
serdecznie.
Ja mam pytanie.
Patrzcie to. Słucham, słucham!
Szymon, kogo ty byś chciał wyrzucić z Kidowic?
Werę, irytuje mnie.
No, dobra, to jest braterska
Co?
Jak tak możesz do siostry?
nienawiść. To jest mega niemiłe, mega niemiłe. Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
Ja na przykład bym ciebie wyrzucił, nigdy moją siostrę.
Subskrybujcie. Tak jest.
No ja bym
<laughs>
Ja też bym go wyrzuciła, tak mu pomagałam budować, a teraz tak właśnie
Werę.
<laughs>
mi <unintelligible>
No, to widzisz, jak to jest, no widzisz, jak to jest, nie? Ja nie wiem, ja bym nikogo nie chciał wyrzucić. Taka powinna być odpowiedź, synek. Tak powinieneś powiedzieć, żebyś
O, właśnie.
Ja mam wojnę ze wszystkimi.
nikogo nie chciał. No wojnę, to właśnie, bo jest tu teraz wojna o kitcoiny i właśnie, do wygrania, co jest do wygrania? Bo tak, są fajne nagrody, na przykład 20 diamentów, czyli w sumie równowartość dwóch kitcoinów, jest też aż 5 kitcoinów do wygrania, no i jest też później inne rzeczy, takie bardziej, żebyśmy się lepiej zapoznali, czyli pytanka jakieś hardkorowe, niektóre zwykłe.
O!
Co? Co, Vera?
A propos kitcoinów, ja dalej czekam na dostawę mojego stolika, bo dalej go nie dostałam.
No co? Aha, bo... <laughs> Dobra, przyspieszę dostawę, dobra, przyspieszę dostawę. I żeby was, widzowie, nie okłamać, żeby nie było znowu gadki, no to zobaczcie, że jak wejdziemy sobie tutaj oczywiście w ten wyrzutnik, to ja wam elegancko wszystko pokażę, to są wszystkie kolory i pod tym jednym z tych kolorów jest najgorsza kara oczywiście pod czarnym, no bo czarny to jest oczywiście najgorszy, no i w czarnym odchodzi z Kidowic na czas określony przez resztę.
Czemu tak spoilerujesz już?
No bo to jest taki, wiesz, żeby widz widział, że nie jest nic ustawione, to musi być legitnie wszystko pokazane, prawda, tak?
A to dlaczego najgorszy?
Wszystko jest, widzowie, legitnie pokazane. Co mówiłeś?
No dobra, ja już się nie mogę doczekać, ja lubię taki...
Czemu czarny najgorszy?
No bo czarny to jest, aha, bo twój, no nie, no twój kolor, no bo mi się tak kojarzy z ciemnością po prostu, z takim, no, takim, wiesz, mrocznym, mrocznym wyzwaniem. Dobra, kto chce zacząć? Kto chce zacząć?
Ja.
Ty, Filipie, chciałbyś zacząć?
<laughs> Tak.
No dobra, proszę bardzo.
Najmniejsza szansa na czarny, nie?
No tak. No dobra, no niech ci będzie.
Iu, fioletowy.
Fioletowy, fioletowy.
Fioletowy. Dobra, czytaj, ja idę po strzałem.
Czytaj, co jest fioletowym.
Czekaj, przeczytaj mi, ja idę po strzałę.
A, dobra, to ci czytam. O, tu jest z tabliczkami, to coś będzie. Każdy odpowiada, czyj domek usunąłbyś, usunęłabyś, gdybyś musiał, musiała. Czyli każdy bierze, proszę bardzo, tu jest po jednej sobie proszę wziąć tabliczce i każdy pisze, który domek by usunął. Który domek by usunął, jeżeli by musiał. Czyli wiecie, możecie dać swój, możecie dać kogoś, jak to chce.
Dobra.
Dobra, ja napiszę tak. Ja to mówię z pełną ten. Dobra, mówcie, kiedy klikać, gotowe.
Ja nie wiem.
No ja już napisałem.
Ja już dałam.
Aha, dobra, okej. Okej.
Ja napisałem swój, bo najmniej mi się podoba.
No i
Tak jest do zmiany.
Dobra.
przegłosowane. Usuwamy domek tosta.
<laughs> Przegłosowane. Ja!
Dobra, dobra.
3 głosy na tosta! Nie!
Słuchaj, ja ci powiem, Szymon, tak.
Dobra.
Jak wylosujesz czarny kolor, który tak bardzo lubisz, to ja będę głosować za taką datą, że średnia i tak wyjdzie taka, że będziesz mógł już, wiesz, się nad
<laughs>
No dobra.
maturą zastanawiać, bo do matury tu nie zajrzysz.
No dobra.
I to napiszę 14 lat. <laughs> Dobra, a więc tak, Filipie, ale dlaczego to jest swój?
No.
Niech każdy się rozwinie.
No bo, nie, no bo uważam, że mój nie jest najlepszym. Uważam z zewnątrz najgorszym. W środku magazynu uważam, że mam fajny, ale z zewnątrz jest do poprawy troszkę.
Okej. Ja dałem, żebym usunął swój z tego względu, że mi się już żaba znudziła. Ja bym dał coś innego. Teraz nie zbudowałbym żaby, ja bym zamieszkał w kabanosie. No, mówię to z całkowitą powagą, mogę to zrobić. Widzowie, jak będzie tutaj dużo łapek, jak będzie dużo łapek, zamieszkam w kabanosie i wyniszczam mój domek i będzie wielki kabanos. Tylko bez opakowania. No dobra.
Jak będzie ile? 500 łapek?
Nie 500 łapek, jak będzie dużo, da 500 łapek, to 30! 30 od razu. A kto napisał też swój? Czyje to jest mój?
Ja.
Czemu ty byś chciała swój? Czemu, Vera?
Bo mu się tak totalnie nie podoba, ja go muszę zniszczyć, ja będę go zmieniać w najbliższym czasie.
A czemu tu jest... A kto tu napisał tost też?
Kurde. No, twoja siorka Tosia.
Ja. No bo powiedziałeś, że twój jest najbrzydszy, tak?
<laughs>
Więc tam twój.
I jeszcze coś robi. Ja bym nigdy na swoją córkę nie zagłosował. Nie, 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 nie.
No, a tutaj proszę, a tutaj proszę.
<laughs> No ale widać, widać, no.
No ale...
Nie, no wiadomo, to było szczere głosowanko.
Widać, widać, jak bardzo mnie kocha ta siostra.
<laughs> Dobra, ja losuję następny. Ja losuję, bo nie chcę dostać czarnego. Błagam, tylko nie czarny, to jest tak stresujące.
Dostaniesz czarny, jestem pewien, że czarny wyrywasz teraz.
To jest tak stresujące. Nie, nie, nie mogę dostać czarnego. O, jest, dobra, luźno, luźno niebieski, luźno niebieski.
Kurczę.
Dobra, to jest jakaś książka, dobra. Uwaga, czytam. Odpowiada każdy. Kto jest twoim ulubionym youtuberem na dzień dzisiejszy? Dobra, jako że ja byłem wylosowany pierwszy, to może ja powiem.
Ojeju.
Moim ulubionym youtuberem...
Konopski.
<laughs> Nie, nie oglądam...
<laughs>
Ja powiem szczerze, Fame MMA, z tego względu, że najwięcej czasu to oglądam, a to jest poniekąd kanał na YouTubie, nie wiem, czy to można podkreślić.
Ale to nie, to jest organizacja, to youtuber to jest jedna osoba, nie?
La, boomerze ty. No dobra, no to youtuber, no to chyba Budda. No, Buddę chyba najwięcej oglądałem ostatnio i dałbym, że to jest najlepszy moim zdaniem. Dobra, Filipie, twój?
Kurczę, ja nie oglądam tak, żeby kogoś oglądać regularnie.
No, i dobra, Palion? Palion?
No nie, no ja
Wojan?
powiem, że Freeze, bo ja lubię jego projekty.
Okej, dobrze.
Podobały mi się.
To może teraz Vera. Ulubiony youtuber.
O, a ja sobie ostatnio oglądam tego, ale właśnie ja nie wiem, jak mam to powiedzieć, bo przecież to już nie jest Noliw.
A Noliw, no po prostu Noliw, youtuberka Noliw. Okej, okej, dobry wybór. Tosia, jaki jest twój ulubiony youtuber?
Nie wiem. Mogę być ostatnia, muszę to przemyśleć.
Dobra, ale nie masz dużo czasu. Szymon, twój ulubiony youtuber?
Nie.
Nie wiem, ostatnio oglądałem. Nie oglądam nikogo regularnie, człowieku.
Dawaj. No dobra, no dawaj, no i musisz wybrać jednego youtubera.
Regularnie oglądam Konopskiego.
Konopski, okej, dobra.
Co?
Może być, proszę bardzo, fajnie. Szczególnie, że ostatnio przeklina.
Ja ostatnio oglądałam
Życzę ci tego czarnego, życzę ci tego czarnego. W takim razie.
<laughs> Żebyś co tydzień odszedł. Tosia?
Jurka
Okej, czyli jesteś w teamie żugajki. Dobrze.
Nie, nie.
Nie jesteś, okej.
Prosisz nie te jagody?
Nie jest.
<laughs> Okej, nie jesteś już...
Nie aż tak.
Okej, ale jest dobry wybór. Dobra, kto chce strzelić następny?
Ja.
Dobra, no to dawaj. Jak będzie czarny, to...
Bach.
O, jeszcze raz, bo nie trafiłeś?
No ale trzeba trafić.
A nie!
Pomarańczowy.
Pomarańczowy! Pomarańczowy, dobra. Idę szybko wziąć strzałę.
Daj mi tu książkę Kinga. O.
Czytaj, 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 co tam jest.
Każdy po kolei odpowiada, o.
Dobra.
Masz 5 sekund na wymienienie dwóch rzeczy, które można wysypać.
O, to czekaj, to ja to przeczytam, ja wiem, bo ty możesz trochę pomieszać, dobra, żeby to było zrozumiałe.
O Jezu.
Uwaga, bo tu jest 5 sekund na i każdy z nas ma inne 5 sekund na. Czyli każdy z nas dostaje po prostu inną kategorię, więc ty będziesz pierwszy, jako że pierwszy wylosowałeś, Szymon.
O.
Masz 5 sekund na wymień dwie rzeczy, które można wysypać.
Dawaj.
5.
Piasek i żwir. Akurat mam to w ekwipunku.
No dobra, piasek, no można to, nie o takie chyba wysypanie chodziło, ale dobra, no w teorii można z jakiegoś kubła to wysypać, no dobra. Szczypson? Wymień dwa owoce, z których robi się sok. 5, 4.
Jabłka, śliwki.
Sok ze śliwek jest!
No, na pewno.
Sok ze śliwek?
Na brzucha się robi
No masz kompot jakiś, nie?
Piliście kiedyś sok ze śliwek? To kompot, a nie sok. To
No ale to... A, taki sok ci chodzi, taki co w kartonie może być.
No!
No to nie, no to nie wiem, no to jabłka i pomarańcze, nie?
No to sfajlowałeś, nie? No to za karę 10 kitcoinów dla mnie.
Ta, no jasne. I co jeszcze?
<laughs> Dobra, Tosia, uwaga. O nie, dobra, to kurczę, to nie wiem, to chyba dam werce, bo nie wiem, czy Tosia da radę na to odpowiedzieć. Dobra, Tosia spróbuje. Wymień 3 elementy komputera. 5, 4, 3,
Nie wiem.
No masz na biurku.
2, 1.
Co? Ale...
Puh. Myszka, klawa, monitor w sobie mogą wejść, nie?
No,
No ale to nie jest...
No w teorii nie, ale perypetia to są.
No właśnie, wtedy...
Podciągnęlibyśmy, podciągnęlibyśmy.
no, że tak powiem, polecenie jest sprecyzowane.
No właśnie.
<laughs> No to jakby było, no to sprecyzowane, no to masz karta graficzna, procesor i płyta główna, no to trudno.
Ale...
To by tak było sprecyzowane, nie? Ale dobra, dobra, to dostajesz inne, bo ja powiedziałem tamto, to ty dostaniesz inne, Tosia.
No dobra.
Wymień 3 postacie z bajek, dowolne.
Bajek?
5, tak, 5, 4, 3, 2, 1.
Roszpunka... Masrynka.
Jeszcze jedna.
A 3.
Jeszcze jedna? Trzy?
Jeszcze, no dwie, no trzy były.
Krasnoludki.
Dobra, dobra, no i zaliczone, pyk.
Krasnoludki.
I została Wera. Dobra, uwaga.
No.
Wymień 3 zwierzęta, które pływają. 5, 4, 3.
Delfin, ryba i ośmiornica.
Ośmiornica, ryba. No dobra, no tą rybę to podciągniemy. No dobra, no bo to jest podciągana. Mogłeś powiedzieć łosoś, dorsz, albo takie.
A przecież to jest ryba.
<laughs> No tak, ale ryba to ogólnie. Dobra, git. Lecimy dalej. Teraz kto musi strzelić?
Ja.
Dobra, Tosia, dobra, uwaga, uwaga. Jaki będzie kolor, jak...
Ja w ogóle nie wiem, czy ja strzelę.
Na luzie. Trochę niżej, trochę niżej. Troszeczkę.
Brązowy to jest, brązowy, okej, okej,
Hej.
Ej, dobra, nie, ten czarny zostaje na koniec, to jest tak przeraża mnie to.
okej. Ej, ja nie wiem dlaczego, ej, ja nie wiem dlaczego. Dobra, Tosia, czytaj. Co tam masz w tej książce napisane? Tak.
Co mógłbyś jeść do końca życia? Obiad.
Okej.
<laughs> Ale chyba chodzi o danie.
Okej, okej. Jeden posiłek, który można... No danie, no tam było napisane obiad.
A, tam pisało obiad, tak? Myślałem, że się...
Tak, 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 pisało.
A, dobra, myślałem, że moja siostra odpowiada, co mógłby jeść do końca dnia.
Więc blame on me jak co blame on me.
Obiad.
Dobra, ja wybieram, ja powiem pierwszy, ja bym
Czy do końca życia.
Ryż z
Ryż z Maggi.
mógł, ryż z kurczakiem, tak.
kurczakiem.
Bo to się nie przeje i to nie jest tłuste. Jaką pizzę jak ktoś z was wybierze, to wam współczuję, byście całe życie mieli to jeść. Dobra, no, Tościk, co byś wybrał? Taki posiłek.
Makaron z krewetkami.
Okej, basicowo. Tosia?
Sushi.
Sushi, okej. Szymon?
O, to jest... Dobra.
Steaka, ciasto marynowane z czekoladą.
Ale jedno masz wybrać, a nie jakieś marynowane ciasta.
No to nie wiem. No to mięso z delfina. Nie no tak schabowego.
Jakie co? Co byś...
Schabowego.
Mięso z
Jakiego delfina? Dobra, nie wiem, on jest odklejony. Wera, co ty byś wybrała?
A ja nie wiem, pewnie jakiś makaron, ale nie wiem jaki.
No do carbonary dostajesz i tyle, dobra. Już wiem, co wam zrobić na obiad jutro.
No, może być.
Dobra, uwaga, teraz został do strzału. Wera, tylko ty musisz jeszcze strzelić i potem robimy drugą
Ja się
Ja nie, no.
rundkę.
boję, bo ja mam teraz największą szansę na ten.
Nie, no
Czerwony,
O ja.
jak?
nie, no co jest?
Jak? Jak to ci...
Ja wygrałam 5 coinów.
5 kitcoinów tam było? No ja nie mogę, dobra, kurde, jaki fart. Dobra, to teraz kto był? Teraz ja byłem, czy ty Tost? Kto strzał pierwszy?
Nie,
Ty.
Teraz kogoś za tamto teraz.
teraz chyba ja, ale czekaj, to strzałę trzeba zabrać.
Tost. Tost, Tost, ja nie mogę, ale dym, ej, dalej nie wiem, kto odejdzie. Dobra, ale bądźmy łaskawi z tym odejściem, bo napiszmy jakąś krótką datę.
Nie, jak będzie Szymon, to na pewno nie będę łaskawy.
<laughs> Dobra, uwaga. Zielono, no nie, no nie!
Zielony!
Ja nie mogę!
20 diamentów!
Nie, no najgorzej!
Ulololo!
O nie, to ja mam 50% szansy.
<laughs>
Czekaj, muszę
No, a ja mam kolejne 50.
Nie, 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 jak ja teraz nie wypadnie moje, no to ty na pewno. No to już jesteś ty na pewno, bo ty
Ale nie,
<laughs>
żeś...
ale, a tak, no tak.
Ja nie mogę, dobra, czyli albo ja, albo Szymon, nie ma innej opcji. Kurde, nie wiem, stresuję się, dobra, ja muszę... Dobra, nie wiem, strzelam po prostu, ale trudno. Będę się cieszył, jak nie będzie czarnego. No nie!
Tak!
<laughs>
No najgorzej!
Ale mam farta!
Dobra, dobra, no trudno.
No to ile?
Wylosowałem, dobra, macie czarne, oczywiście pokażę widzom. Odchodzisz z Kidowic na czas określony przez resztę, dobra. Każdemu daję z was po jednej tabliczce. Nie wiem, czy wam się... O, dobra, to masz Wera, tak? O, tutaj wam jeszcze daję, proszę bardzo, cyk. Szymek, ty nie masz, proszę bardzo. No i ja się odwracam i decydujecie. Kurde, to jest najgorsze. Piszecie i po prostu zrobimy, nie wiem, czy sumę, czy może jeszcze widzowie zadecydują, bo wasz widzowie głos oczywiście też jest bardzo w tym wszystkim ważny.
Ja myślę, że średnią, trzeba wyciągnąć.
Tak, średnią, no i nie wiem, Tosia napisze 15 lat.
No dobra, ale ty chcesz, to ty zaproponowałeś przed chwilą sumę, kolego sympatyczny, to byś miał 15 plus jeszcze 30 dni.
Nie sumę, nie, o średnią mi chodziło. No dobra.
A, no to średnia, no to ten. No dobra, no to średnia...
Piszcie, piszcie, ja nie mogę, widzowie! Oby to nie było długo.
No bo to nie było długo. Dobra, zobaczymy.
Dobra.
Mówcie, kiedy mogę się odwracać i sprawdzać wyniki. Się boję.
No ja już napisałem.
Ja też.
Dobra.
Ja też.
Dobra, ja nie mogę, dobra, wszyscy? Wszyscy mają?
No.
Czekaj, Vera.
Dobra, i jak zaczekali wszyscy, aż ja napiszę pierwszą tabliczkę i wychodzę na największego tego. Na najbardziej złego.
<laughs> Jak mało! Jeden dzień, 2 dni, 3 dni, 2, dobra, ej! A tu coś, dobra, już myślałem, że gdzieś tam ktoś napisał rok z boku. Dobra, nie, ej, dobra, bardzo wam dziękuję, czyli w takim razie, czyli suma, no, <laughs> no
Czyli suma.
<laughs>
suma to byłby tydzień. A to też nie ma źle nawet. Dobra, widzowie zadecydują, czy to będzie suma, czy to będzie średnia. Ja wam wytłumaczę, widzowie, bo możecie nie wiedzieć, jeszcze może nie mieliście tego na matmie. Suma to jest dodanie wszystkich tych dni, czyli wyszło po prostu 7, nie, 6 by wyszło. Albo średnia, czyli po prostu wyjdą 2 dni. Więc zdecydujcie, czy mam odejść.
Jakbyś to dodał wszystko, to by wyszło 8.
6 by wyszło. A nie, a faktycznie, no. <laughs> Dobra, no 8, dobra.
<laughs> Czyli albo 8, albo 2.
No ja też nie miałem matmy w szkole.
To są dwa różne, to są wyniki.
Czyli ja też nie miałem matmy.
Masz średnia to jest 2, a suma to jest 8.
Ale dobra, czekaj. No tak, no 2 albo 8, czyli widzowie zadecydują.
Dobra, czyli co? Szymon, ostatni temat. Dirt.
Ostatni strzał tam został, no. Strzelaj, Szymek, bo tam ostatnia rzecz została.
Ale...
Dawaj, dawaj.
Brązowy. No ten dirt, nie?
Brązowy to jest dirt. Dirt, dirt, dirt. Dawaj, co jest w dircie?
A tu nie ma nic.
Tu jest dirt, o.
D, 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 D.
A, dirt.
Dirt, dirt, dirt. Co jest w dircie? Pytanie do wszystkich pewnie. Dawaj, ostateczne.
No tak. Jaki jest najlepszy posiłek, jaki jadłeś w życiu i gdzie on był?
Okej. Najlepszy posiłek, który jadłem w życiu. Trzeba się zastanowić, ty. Takie jedzenie jedno, co było takie top 1. Ja wiem! Jak byliśmy kiedyś w górach, a nie wiem, czy ty, Filip, byłeś wtedy z nami, tam z ekipą byliśmy, ze znajomymi. Nie wiem, czy ty wtedy jechałeś? Ty tam na jeden dzień przyjechałeś chyba, tak pamiętam, że na chwilę wpadłeś.
A, tam wtedy, no, no, no.
Bo miałeś blisko. No to tam była taka restauracja niedaleko, gdzie były frytki. Ja uważam, że to były najlepsze frytki, jakie jadłem w życiu. No, to uważam, że tak, a to były zwykłe frytki odgrzewane.
Chłop ma pytanie o najlepsze danie, jakie w życiu zjadł i powiedział frytki.
No bo mi te frytki najbardziej zapadły w pamięci, że to były najlepsze frytki, jakie jadłem w życiu.
W czasach, gdy ludzie mogą zjeść super makarony, krewetki, jakieś sushi i inne takie rzeczy.
Dobra, to co ty odpowiesz? Dobra, słuchamy twojej odpowiedzi, filantropie.
Ja? Kebaba.
Kebab.
<laughs> Nie no.
Kebab na Mariackiej.
Nie, mi się wydaje, że...
Byś miał wybrać. Jeden posiłek.
No właśnie dlatego powiedziałem też wcześniej ten makaron z krewetkami. Uważam, że to było chyba jedna z lepszych rzeczy, jaką w życiu zjadłem.
Okej. Wera, co ty byś powiedziała?
O nie, ja nie wiem.
No dawaj no! Jedna rzecz!
Teraz to jest taki smakosz, że ona się musi zastanowić nad jakimiś rzeczami.
<chuckles> Ale ja nigdy nie jadłam niczego takiego wykwintnego.
<laughs> Ciężkie, ciężkie. Tosia, ty masz?
Jadłam kiedyś takie sushi za 3 stówy, one były dobre, no.
Ja sushi.
Sushi by wybrała, okej. A ty, Szymek, co byś wybrał?
No nie wiem, no nie mam takich, nie wiem, jajko z kanapy.
Czyli moje rodzynki jajko z kanapką, rewelacja, naprawdę.
<laughs> Jajko z kanapką.
Dobra, widzowie, subskrybujcie i piszcie w komentarzu, na ile dni mam odejść z Kidowic.